Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco witamy w trzecim odcinku Exonewsów. Dzisiaj mamy szczególnie ważne informacje dla studentów. Oglądajcie nas. Mamy informacje o Światowych Dniach Młodzieży w naszej diecezji i na koniec niespodziankę. Zapraszamy. No to zaczynamy. Drodzy studenci, jeżeli nas oglądacie, to współczujemy Wam, łączymy się w bólu i wiemy, że przeżywacie sesję. System eliminacji studenta jest aktywny. Też to kiedyś przeżywaliśmy i wiemy, że nie są to łatwe dni, dlatego chcielibyśmy, aby włączyć do modlitwy za Was całą społeczność naszego Exodusu. Dlatego, że każdy kiedyś będzie prawdopodobnie studentem i też będzie potrzebował tej modlitwy. Mamy więc taką propozycję. Jeżeli jesteś studentem, to pod tym filmikiem zostaw w komentarzu informację, kiedy, którego dnia, nawet o której godzinie masz egzamin z danego przedmiotu i prosimy wszystkich innych, kto tylko może, aby jak zobaczy pusty komentarz, niech się podpisze i niech wpisze, że ja będę się za Ciebie modlił w tej godzinie. Myślimy, że uda się nam dzięki temu stworzyć naprawdę fajną społeczność modlących się. Wiemy, że modlitwa wspólnoty jest czymś bardzo, bardzo ważnym, dlatego liczymy na Was i na to, że napiszecie nam Wasze intencje i na wszystkich pozostałych, że będziemy się za Was modlili. No, mam nadzieję, że to też słuchają maturzyści, ponieważ za Was też chcemy niedługo zrobić taką akcję, kiedy będziecie zdawać Wasze egzaminy. Więc nie traćmy czasu i do dzieła. Piszcie w komentarzach intencje, kiedy macie egzaminy. Będziemy Was omawiać. Druga rzecz. Chcemy Was również zaprosić do obchodzenia Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji. Jak pewnie wiecie, w pięciu najważniejszych miastach naszej diecezji, w Zamościu, w Biłgoraju, w Tomaszowie, w Hrubieszowie i w Lubaczowie, organizowane są w najbliższą niedzielę różnorakie spotkania. Zobaczcie sobie dokładnie na plakat. Tam od godziny czternastej do osiemnastej będą różnego rodzaju tańce, nabożeństwa, koncerty i tak dalej. A w niektórych parafiach nawet będzie telemost i będzie można przyjść wieczorem i oglądać mszę świętą na zakończenie Światowych Dni Młodzieży. Mamy nadzieję, że będziecie z nami. No i na koniec niespodzianka. Zobaczcie sami.
Okay, go.
Dziękujemy naszej
嗨，你好，我是江静，邀请你来 Exodus Młodych。Kocham cię, you will enjoy it. Bye.
<laughs> That's perfect. That's perfect. Now you uh, please translate it in English.
Yeah. Okay, so I said, hi, my name is Jiang Jing, and I invite you to Exodus Młodych. Kocham cię, and you will enjoy it. Bye bye.
Oh, thank you.
Dziękujemy naszej korespondentce Alicji. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w najbliższym czasie i pamiętajcie o modlitwie za naszych studentów, bo sami kiedyś nimi będziecie. Cześć! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.